Hej, cześć, to ja, Kazuto kropka p l i witam was w kolejnym odcinku z X-Runa. Yy, I gramy. Gram sobie, chciałem pograć. No ale siostra przyszła do pokoju, no i zepsuła wszystko. Bo ona zawsze psuje, bo ma buje. Hech. Wchodzę na jakąś byle mapę, żeby dołączyli, bo będzie kurczę same dziesięć minut kurczę czekania. Gościu, chodź tu, chodź. Będzie on ją coś tam z nią robi, a ja sobie wejdę na miała. Yy, sme off. Miał. Dobra, może ktoś wejdzie. Może ktoś wejdzie. Fajnie by było. Tu, tu, tu. Nim się zdenerwuję za chwilę. Jezu, nie, to... O Jezu. Znowu święty Martin. Co? He. Tam jest chyba koniec. Albo początek, nie wiem. Tam jest chyba wejście. O no, tam jest wejście. Jest wejście. Dobra, nie wiecie gdzie patrzyłem. Patrzyłem na tą lampę, czy coś tam. Dawaj, dwadzieścia sekund jeszcze, no nie. A i jeżeli mówię za cicho, to po prostu napiszcie w komentarzu albo napisz ty widzu. Dobra, trzy, dwa, jeden. A. On już to znał, bo grał przed chwilą. Ze mną. Kurczę. No jak to się może dziać? To nie może być prawda. Jestem w tym najlepszy. O, objął moją taktykę po prostu. Bo z nim przed chwilą grałem. To ją zna. No co za...
Cofnął się. Przegrał. Jest. Jest. Wygrywam. Juhu. Się zdenerwuję. Tu, tu. Przepraszam, że idę na shifcie, ale po prostu chcę to wygrać. Jestem taki, który musi wygrywać. Juhu. To zaliczysz mi tego checkpointa? Nie, to jest wyjście. Ojej. Hopa, hopa. A, to zapomniałem. Na pół blokach to nie działa. Oj. To siup. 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 O, co jest? Hopa. Dobra. Siup. Dobra. Siup. Ja. Siup. Jup. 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 Ja. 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 On mnie zaraz dogonią. Już mnie dogania ten święty Martin. Kurde, dogonił mnie, no. Nie! To nie może być prawda. To S T Martin. Tu można. Jest! Mam to. Przeskoczyłem. Hech. Okej. O Jezu. Jest, będzie. Okej, jest. Dobra. Wygram to. Wygram to. Wygram to. Tak. Tam już jest meta. Nie. O nie. A on ma dalej. Dobra.
Dobra. Dawaj. Czekaj, to są trzy, to nie. Dobra. Nie! O Jezu. Myślałem, że to jest, był jeden. Tak. Nie zaliczaj siódmego checkpointa. A to był S R Martins. Pip. <laughs> A, to jeszcze nie koniec. A tu już koniec. <laughs> Dobra. Ja myślałem, że koniec. Dobra, to mam ile minut odcinka? sześć, dobra. Yy... Dobra. To X R Leaf. L A V. Dobra. Więc tak, ludzie. Dzisiaj była, sorry, ale jedna arenka. Yy, część druga będzie jutro. Tak, tak. Będzie następnego dnia po tym, jak nagrywam, bo już dzisiaj nie, nie nagram. Znaczy, rzucę to... Dzisiaj jest który? Czekajcie. Dzisiaj jest ósmy, to dziewiątego to powinno wlecieć. I dziewiąt, jak dziewiątego to powinno wlecieć, to wtedy, yy, no, to dziesiątego będzie kolejny, tak myślę, dobra. To ludzie, dzięki za oglądanie, yy, trzymajcie się i cześć!